No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, jeżeli jesteście ze mną już od jakiegoś czasu, to wiecie, że losuję kolejność pojawienia się znaków zodiaku. Dzisiaj sobie zrobimy 4, jutro kolejne i pojutrze kolejne 4, więc jeżeli dzisiaj się nie załapiecie, to obserwujcie dalej. Dobra, kochani, zobaczmy, jaki będzie kolejny znak. Kolejny znak to rak. Dobra, kochane raki i raczunczki, zobaczmy, co dla Was. Zobaczmy, co dla Was. Czy ja tu mam odwróconą, a jaka kartę? I trzy karty spod spodu. Dobra, kochani. <clears throat> Drogie raki, jest szansa na spełnienie marzeń bądź pozbycie się iluzji. Jedno z dwóch. Raczej bym powiedziała spełnienie marzeń, bo w tej talii jest to niesamowity, niesamowity zamek, kielichy, chociaż niby ta tęcza to może być trochę takie złudzenie optyczne, tak? Ale mówimy o tym, co jest najlepszego do osiągnięcia, kochani. Zaraz sobie może to powiedzmy i zobaczmy, co to będzie. Te złudzenia, czy jednak spełnienie marzeń. Okej. Tak naprawdę może być wszystko, kochani. Jeżeli to są złudzenia, to na pewno się tych złudzeń pozbędziecie. Jeszcze z tym asem mieczy odetniecie. Po prostu będzie taki przebłysk świadomości, że <laughs> nie, Słuchaj, ja już się nie dam bardziej wykorzystywać. Ja się w to nie dam wciągnąć. Ja już wiem, co chcę zrobić. Ja już wiem, że coś nie wypali i zostawiam to, idę w to, co ma szansę wypalić. Ale niektóre raki mogą podjąć decyzję o spełnianiu marzeń. Może bardzo długo, w maju, w czerwcu, chociaż, kochani, te energie mogą być jeszcze czerwcowe, więc mogą jeszcze przebijać, więc może niektóre raki właśnie teraz podejmą decyzję, że jednak stawiają na swoje marzenia, jednak wiedzą, gdzie chcą pracować, chcą zmienić pracę, chcą wejść w swoją pasję, chcą rozwijać pasję, może chcą poświęcić trochę więcej czasu na pasję. To są takie konkretne decyzje, a może właśnie chodzi o związki. Dla niektórych będzie to ucięcie związku, ale dla niektórych to będzie podjęcie decyzji, że wchodzę w to. Wchodzę w to. Dobra, zobaczmy w końcu, odkryjmy <laughs> waszą energię. I już Wam mówię, kochani, nasza energia, miesiąc lipiec, będzie niesamowitą energią zmian, działania, ruchu. I takie miałam też wrażenie. Dlaczego? Bo zaraz obok jest coś, co może nam przeszkodzić. Co może przeszkodzić? Umiar. Kochani, umiar, umiarkowanie, wyciszanie swoich emocji, wyciszanie swoich chęci, takie stateczne działanie, chciałam powiedzieć. No, <laughs> niespecjalnie, ale chodzi o takie niezdecydowanie, takie uśrednienie czegoś, pójście na kompromisy. Nie, nie, kochani. W tym miesiącu nie ma dla Was kompromisów. Nie ma dla Was kompromisów. Coś bardzo, bardzo mocno pójdzie do przodu, albo Wy zaczniecie się bardzo, bardzo mocno rozwijać, pójdziecie w swoją pasję, w spełnienie marzeń. Możliwe, że, kochani, co tutaj przyjdzie? Możliwe, że chodzi tutaj też o związki, ale jeżeli chodzi o związki, to powiedziałabym bardziej, że chodzi o Bardzo specyficznie. Mamy tutaj dwójkę kielichów, mamy tutaj asa mieczy i mamy tutaj cesarzową. Dobra, kochani, nie musi być to związkowo, ale niektóre raki, tak jak <laughs> powiedziałam w sumie w przekazie wyżej, jest decyzja o możliwe, że zaręczynach, możliwe, że o ślubie, jest konkretna decyzja. Może jest konkretna decyzja też o powiększeniu rodziny, bo mamy tutaj tą cesarzową, mamy tutaj tą matkę, mamy tutaj to dziecko, mamy tutaj tą płodność, więc może jeżeli jesteście w związku, może stwierdzicie, że tak, to już czas na stworzenie rodziny, na powiększenie związku. Może tak być. Jeżeli chodzi o kwestie uczuciowe, dobra, wróć jeszcze, <laughs> no oczywiście mówię do siebie, jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o singli, mam wrażenie, że tu niektóre single mogą spotkać kobietę swoich marzeń, która będzie matką. Może się tego nie spodziewacie. A jeżeli wy jesteście samotną matką, no to kochane mamy, jeżeli dacie szansę osobie, która się wami zainteresuje, może stworzycie bardzo fajny związek. Mamy tutaj podjęcie decyzji. No, wiem, że to specyficzne. Jeżeli nie matka, to bardzo, bardzo kobieca, bardzo namiętna osoba. Albo to wy, kochani, wejdziecie w taką energię. W taką energię, gdzie jeżeli jesteście mężczyznami, to możecie spotkać albo matkę, taką dojrzałą kobietę, albo kobietę, która będzie emanowała niesamowitą seksualnością, będzie was niesamowicie pociągała, a jeżeli wy jesteście kobietami, no to wydaje mi się, że wejdziecie w taką energię pewności siebie, takiego erotyzmu i będziecie po prostu czarować mężczyzn. I może tutaj faktycznie wyjść bardzo fajna randka, kto wie, nawet może związek. Nie możecie się wahać, tylko powinniście iść mocno do przodu, mocno, nie zastanawiać się zbyt wiele, podjąć decyzję o spełnieniu marzeń, o spełnieniu marzeń, o tym, co jest tu i teraz, tak bym powiedziała.
Jeżeli oczywiście jesteście w związku, no to wydaje mi się, że tutaj, jeżeli chodzi o dziecko, to jest może jakaś decyzja o inwestycji, o czymś, co przyniesie jakieś plony, jakiś dochód, coś, co ma zaowocować w przyszłości. Jakaś inwestycja, słuchajcie, może być też po prostu inwestycja w związek, większe zaangażowanie. Może tak być. Może tak być. Karty spod spodu. Wodnik miał, nie? Podobnie. Karty spod spodu. Kochani, zobaczcie, pójście naprzód pary. Mądrej, racjonalnej pary. Osób, które wszystko przeanalizowały, które mają podobne poglądy na życie, które mają wspólny cel, te same wartości fundamentalne w związku. To jest świetnie dobrana para, która jest bardzo dojrzała. Dojrzała emocjonalnie. Chodzi mi o to, że nie podejmuje takich decyzji. Te wszystkie decyzje są przemyślane, są mądre i jest pójście naprzód. Jest pójście naprzód. Jeżeli jesteście singlem, no to kochani, i tutaj tyczy i mężczyzny, i kobiety, znajdziecie kogoś, z kim będziecie mogli pokonać wszystkie trudności. Wszystkie trudności. Jeżeli jesteście w parze, kochani, i coś się dzieje, w lipcu przestanie się dziać. Są tutaj też jakieś podróże, to jest wręcz oczywiste. Mogą być tutaj częste spotkania, ale bardzo dużo się dzieje. Bardzo dużo się dzieje. Taka stagnacja, umiarkowanie będzie Wam wrogiem. Macie działać. Macie działać, kochani. Dobrze. To tyle, kochane raki i raczuliczki.